Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szósty tydzień Wielkiego Postu to po prostu Wielki Tydzień, a dzisiaj Wielki Poniedziałek. I święty Jan zaprasza nas dzisiaj z Jezusem i jego uczniami do Betanii, do Marty, Marii i Łazarza. Posłuchajmy, cóż takiego tam się wydarzyło. Duchu Święty, który jesteś dawcą wszelkiego zrozumienia i wszelkiej łaski, otwórz nasze serca i nasze umysły, abyśmy słuchając Słowa Bożego rozumieli, co chcesz do nas mówić i potrafili to Słowo wprowadzić w czyn. Przyjdź, Duchu Święty, przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Z Ewangelii według świętego Jana.
Na 6 dni przed Paschą Jezus przybył do Betanii, gdzie mieszkał Łazarz, którego Jezus wskrzesił z martwych. Urządzono tam dla niego ucztę. Marta usługiwała, a Łazarz był jednym z zasiadających z nim przy stole. Maria zaś wzięła funt szlachetnego, drogocennego olejku nardowego i namaściła Jezusowi stopy, a włosami swymi je otarła. A dom napełnił się wonią olejku. Na to rzekł Judasz Iskariota, jeden z jego uczniów, ten, który go miał wydać: Czemu to nie sprzedano tego olejku za 300 denarów i nie rozdano ich ubogim? Powiedział zaś to nie dlatego, że dbał o biednych, ale ponieważ był złodziejem i mając trzos, wykradał to, co składano. Na to rzekł Jezus: Zostaw ją, przechowała to, aby mnie namaścić na dzień mojego pogrzebu. Bo ubogich zawsze macie u siebie, mnie zaś nie zawsze macie. Wielki tłum Żydów dowiedział się, że tam jest, a przybyli nie tylko ze względu na Jezusa, ale także by ujrzeć Łazarza, którego wskrzesił z martwych. Arcykapłani zatem postanowili zabić również Łazarza, gdyż wielu z jego powodu odłączyło się od Żydów i uwierzyło w Jezusa.
I tak, moi drodzy, mamy dwa bardzo ważne wydarzenia u przyjaciół Pana Jezusa, który już konsekwentnie zmierza ku Jerozolimie, ku święcie Paschy, na której ma się dokonać Jego przejście, jak sam o tym mówi.
Z jednej strony mamy scenę namaszczenia Pana Jezusa w Betanii, namaszczenie, można by powiedzieć, ubiegające Jego pogrzeb, bardzo symboliczne. A z drugiej strony mamy konfrontację Pana Jezusa z Judaszem Iskariotą, tego, który go zdradzi na ostatniej wieczerzy. Dlatego Wielki Poniedziałek jesteśmy w Betanii u przyjaciół, mamy scenę namaszczenia Pana Jezusa, a z drugiej strony mamy również Judasza, który zostaje upomniany przez Jezusa Chrystusa. Moi drodzy, towarzyszymy w szczególny sposób w tych dniach Panu Jezusowi, bo Wielki Tydzień to naprawdę szczególny czas na zatrzymanie się, na pewne wyciszenie, na przejście z Panem Jezusem tego, co jest przed Nim. Nasz Zbawiciel dzisiaj zatrzymuje się u przyjaciół, jakby chciał tam odpocząć, jakby chciał tam nabrać siły przed tym, co wydarzy się za kilka dni. Bądźmy dzisiaj z Jezusem w Betanii. Bądźmy w tym zaciszu domu Marty, Marii i Łazarza. Poczujmy tę atmosferę przyjaźni i miłości, ale też pewnych rozterek, które toczą się w sercu naszego Zbawiciela przed tą próbą, którą musi podjąć ostatecznie za kilka dni. Przybliżmy się do naszego Zbawiciela, bądźmy razem z Nim i z bohaterami i pozwólmy sobie trochę na ciszę, na pobycie z tym Słowem, by nabrać siły również razem z Panem Jezusem przed tym, co przed nami. Kochani, na koniec pomódlmy się razem z Kościołem.
Wszechmogący Boże, z powodu własnej słabości upadamy w grzechy. Daj nam nowe życie przez zasługi Twojego jedynego Syna, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen.
Błogosławię Wam na ten dzień przyjaźni, na ten dzień odpoczynku, na ten wielki poniedziałek, kiedy Chrystus w Betanii przebywa, by nabrać siły u tych, u których kocha. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Zostańcie w pokoju z Chrystusem.